Następny fragment lasku w Schönbrunnie i dróżki, którą często chodzę. Przydrzewione tu jest, ale pięknie zielono. No, to można odpoczywać sobie. Czy nie jest pięknie? Jest. Pamiętam, że takie lasy były w Jastrzębiej Górze. Jak byłam na wczasach z rodzinką, jeszcze będąc panienką, to takie lasy były, takie dróżki prowadzące na plażę. Albo do Jastarni. Nie wiem, w każdym razie takie podobne mam skojarzenia. Przez las się szło. W Jastarni to było? Czy w Jastrzębiej Górze? Już nie pamiętam, gdzieś nad morzem. <laughs> W każdym razie zawsze jeździliśmy nad morze, na urlopy. A parę razy w górach byliśmy z rodzinką. Lubię morze, lubię góry. Lubię świat cały, zielony, naturalny. Lubię naturę. To jest moje życie. To jest moje życie. Natura, zieleń, drzewa, góry, plaża, morze. Mogą być też jeziora. Nad jeziorami też często bywaliśmy. No dobrze. Wychodzę już. Tu jest mała glorietta. I na tej małej gloriecie zakończymy nagrywanie. To na razie.